<laughs>
A, no bo streamuję przez Discorda. A to mogę i tak, i tak.
Nie.
Dobra, nie.
No w sensie masz złą kartę odpaloną. I pokazujesz mi właśnie Discorda po prostu.
Aha, no to, a, no to, to co, na Kika?
A, e, znaczy, a nie możesz zmienić okna po prostu? Matli?
Aha, no w sumie mogę, no.
<laughs> O to mi chodzi. <laughs>
Dobra, teraz chyba wszystko będziesz widzieć. O. Proszę bardziej. Proszę bardziej. <laughs> Proszę bardzo. Eee. Mm, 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 mm. Ale brzydka grafika. No i oczywiście się wyłącza. Dobra, sprawdzamy sobie, jakie są te. Tutaj ci mówiłem ten plik, co zmieniać na serwerze powinniśmy, ale to się ja będę bawił. Um, dobra, tu z bankiem. Co mogę z... O, tu jest Facebook, tutaj wejdź sobie zmienimy. Uwaga. E, tekst.
Ej, a, a trochę mnie rozwaliło, jak ten, jak Szymon zaczął tam opowiadać
No. No.
bardzo wiarygodne historie.
Mhm.
<laughs>
No dla mnie, że dwieście na klatę prawie walił. Hmm.
Tak było, tak było.
No, dokładnie. A ja mówię, no to chyba trochę mniej. On, no, no, w sumie mogło to być sto trzydzieści.
Albo te historie. Przecież on mówił, że ma urodziny dwudziesty pierwszy chyba. A nagle, że jego dziewczyna ma jutro urodziny. Boże się urodzili prawie, że w ten sam dzień.
Ściemnia, troszkę ściemnia. Patrz, tu jest Misa Realistic, ale nie wiem, Epic Adventures i Default T dwa bym otworzył i zobaczył, co ty na to. Wydają się takie po prostu zwykłe.
No.
Sprawdźmy.
Też.
To jest pięć.
Ej, Siemano.
Hmm?
Terek zminimalizował aplikację. Yy, czyli daj może na okno, na, albo na ekran.
A teraz widzisz?
Nie. Musisz na ekran dać, wiesz?
Na ekran już. Um. Mm, mm, mm.
No mam Streamlaba, chyba streamujesz mi Streamlaba, wiesz?
Mhm.
No. Naciśnij, yy, no o i zobacz, nie, na górze zobacz, na górze.
Dobrze, dobrze. Ekrany i ekran.
Tak, ekrany.
<laughs>
No, no, no. Jest.
Proszę bardzo.
No i cały. Dziękuję. I.
No i to wygląda tak, że,
Mm.
um, że, że, że mamy coś takiego, ale to jednak mi się średnio podoba. W sensie potwory są brzydkie, ohydne, okropne.
No. Są okropne.
Tu jest niby jakiś zwykły H D.
<laughs>
No i zobaczmy, jak to dalej wygląda. Mm. No, no ładny, ładny, ale nie ma czegoś takiego, że wow.
No. Mhm.
Ja nie wiem, czy tutaj jest jakaś opcja taka mm, popular, popular, o. Best X-Ray Ultimate. O Jezu, ale to ma dużo viewsów. Co, bo sprawdzamy to po kolei chyba, nie?
Chyba tak.
To są najlepsze resource paki i najle- obok są najlepsze shadery. Mm, to nie wiem, dobra, weźmy sobie pierwsze na przykład tutaj kilka pierwszych.
No, Mati, nie pomyślałam i mam krzyż na cztery kratki. Jak ja mam to zrobić?
W sensie?
<laughs> Że wyszło jakby nierówno. Nie wiem. Nie.
Na Discord.
Moja symetryczna wizja. Nie. Na, na Minecrafcie.
Na Discordzie czy jak?
Nie, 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 na Minecrafcie.
A, rozumiem.
Zrobiłam, że w centrum wieży są cztery kratki. Ja nie wiem, jak to teraz wybudować.
Hmm. Ale tu są shadery. Mm.
No.
Zajebiście będzie z nimi.
No. Tylko które w końcu wybrać?
Nostalgia Shaders jeszcze takie też byśmy wzięli. I super duper Vanilla Shaders.
Super duper wanilia brzmi bardzo dobrze.
Mhm. Mhm. Dobra, no to tego. Lecimy pierwsze. Najbardziej popularne. Dziwne.
Bearded Smash! If I mentioned this, they're looking for all the diamond in the world.
Dziwne, dziwne, nie wiem, o co tu chodzi.
The rest of this looks like enough. We'll stay on fifteen. Now we're gonna
Nic nie Jakieś takie.
X-ray to chyba jest w ogóle cheat. Dobra.
Też tak mi się wydaje, no.
Następny. No wygląda pięknie.
No,
No, coś takiego. Nie jest za mocne. Nie jest za słabe, ale nie jest rewelacyjne.
no ej, mega ładne.
Znaczy, no jest trochę szalenie, tak.
Ale ładne.
Też uważam, że jest. O, bardzo ładne. Tutaj patrz.
O, no.
Ulala. Dobra, to to zostaje. Um, co mamy dalej? Um, Faithful. Oj, to jest chyba jeden z, jeden z moich takich best of the best.
Texture pack. You know, if you just, so I can put levels, it's thirty-two by. Speaking of H D,
Aczkolwiek jak teraz
No, to jest ładne.
H D, that's also see, everything is H D.
patrzę, to bo jest bardzo podobny do zwykłego.
Um, all the pack itself, texture pack, and them like they're uh, in my, or ending off the video, stoned mushroom.
Hmm. I teraz powiedz mi, <laughs> bądź tu mądry.
<laughs> So anyways, guys, I hope you all have enjoyed this video.
I wybierz, nie?
Uh, my name is AntVenom,
No.
Mi się jeszcze podobało, jak...
and I bid you all farewell.
Ej, ale teoretycznie to możemy je trochę zmodyfikować, nie?
Thanks so much for watching.
W sensie, jak chcesz, to mogę ci pododawać te teksturki, które byś chciał.
Mhm.
Bo ja pamiętam, że kiedyś tak robiłam, że po prostu te teksturpaki trochę przerabiałam pod siebie.
No ale to chodzi, żeby wszyscy mieli raczej to samo, nie?
A, no bo wtedy w sumie musielibyśmy to jakoś
No, o to chodzi.
im wysłać albo coś.
Tamto jest takie nawet, nawet, to też wygląda rewelacyjnie, ale mi się to pierwsze bardziej podobało. O, i to mi się chyba też nawet bardziej niż to drugie podoba. Nie wiem jak tobie, szkoda, że nie ma filmiku.
No, o, o.
Mm. Aha, bo są chyba już shadery.
Hmm.
Tak, są shadery.
No, no.
Czyli co taki shader do, do na przykład... Um, jakie jeszcze są shadery? No, no, znaczy no śliczne, ale nie wiem, sam. Tamten chyba lepszy, co?
Hmm. No, a daj więcej, pokaż mi bloczków. O, tutaj. Kurde, ten też w sumie ładny, ten jest delikatniejszy trochę, ale ładnie niebo wygląda. Uff.
Mhm.
Kurde, w sumie jest delikatniejszy. Hmm.
Tak? Niż tamten? Znaczy no, no w sumie.
No, że taki mniej zmienia trochę.
Może masz rację?
O.
Że mniej zmieni, no.
O.
Ale aczkolwiek shadery się, wiesz, ustawia w opcjach i tam procentowo sobie ustawiasz, jak bardzo chcesz, więc to akurat też nie jest dlatego.
O, i ta trawa jest taka. A. Że nie musi być aż tak.
Mm.
<laughs>
Teraz lecimy dalej. Co to jest? Aha, to też są shadery, jakieś complete shaders. No to są takie... Aha, są to przesadzone.
No ładne, ale przesadzone troszkę.
Dobra, kurde. Zrobiłam ten krzyż, ale nie wiem, czy jest git. Nie jestem pewna.
No spokojnie. Ty, no, no spokojnie. Makeup Ultra, Ultra Face Shaders, co my tu mamy? O, te są bardzo fajne, bo są takie delikatne.
A wbijesz później i mi powiesz, czy jest git. W sensie, bo...
Tak, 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 nie tylko te shadery wybierzemy, nie?
Hmm. Ale będziesz musiał... Tak, ale będziesz musiał mi szczerze powiedzieć, bo ja nie.
Dobrze.
Że wygląda.
Szczerze ci powiem.
I ma być szczerze, a nie, że a, no ładne, ładne.
Obiecuję.
Wszystko jedno.
Obiecuję. Um, to co o tych sądzisz?
E, mm, mm, mm.
Te są takie delikatne bardzo.
Daj jeszcze... Mhm.
I te wyglądają na pewno normalnie łatwo.
Też są, no, fajnie są.
Nostalgia Shaders jeszcze mamy.
Nostalgia.
Fajne, ale tutaj już widać, że jest bardzo, bardzo ingerencja duża. I będzie lagować.
No.
Nostalgia Shaders y, i mamy Super Duper Vanilla Shaders. Co się okazują też zajebistymi shaderami.
Nostalgia. Uuu.
Mm, kurde, no niby są...
Wow.
No ja jestem albo za tym, to bym usunął, bym, albo za tym,
Mhm.
albo za tym,
Mhm.
a ty? Albo za tym, albo za tym, ciężko stwierdzić.
Nie. A.
B S L, ten nawet najwięcej ludzi ściągało te B S L. Na szczęście shadery można zmniejszyć w ustawieniach.
Mhm.
Bardziej texture pack. Słuchaj, no shadery to ja bym wziął te. Nie wiem jak ty, mogą być?
No. No, weźmy te.
Najwięcej ludzi ściągało. Mm, Okej, a z texture packów to czy ten Faithful?
No Faithful jest taki basic, nie?
Bardzo basic. No a do tych shaderów będzie chyba idealny. Mm, bo tutaj mamy co?
No dobra.
Ten już jest zbyt mocny, chociaż jest śliczny.
No, jest taki bajkowy, nie?
Mhm.
Bardzo fajnie.
Ten lisek. <laughs>
No, bardzo dużo zmienia, za dużo.
Nie, za mocno, za mocno.
Mhm, dokładnie odpada.
Dobra, to dawaj Faithfula. Jazda. <laughs>
Okej, czyli co mamy? Faithful i B S L Shaders.
Mhm. Dobra, chyba.
Faithful to jest ten, który ja chciałem już parę dni temu. W sensie wybrałem, tak myślałem, że będzie.
Ja mega lubię Faithfula, bo jest basic mega, a ja nie lubię za bardzo zmieniać.
Dokładnie. Mm.
Na jakichś testach ulicami niosłem się lekko.
Java Edition.
Co za strata czasu.
Jak to się robiło, żeby to ludziom wpłynąć na serwer? Zaraz się muszę dowiedzieć. I B S L Shaders. B S L Shaders, tak? Tak.
Nie wiem, dziewczyny ulicy Kozi. Koszem.
Hmm?
Śpiewam. <laughs> Rapuję sobie. <laughs>
<laughs> Dobra, mamy te dwóch łobuziaków. Faithful i B S L. I teraz tak. Um, Chatty, czy się dalej obraziłeś, czy już możesz pogadać?
Nie no. Ciekawe, czy Lunka rzeczywiście od ciebie czuła.
Co?
Ciekawe, czy Lunka serio od ciebie czuła. Ale wydaje mi się, że coś czuła, bo ona ogólnie nie jest aż taka do obcych.
Jeszcze, że twoja siostra?
Nie, Lunka, mój kotek.
Aha, Jezu.
<laughs>
No, czuć tam tą i też takie, jak może takie nastawienie, ale ogólnie
Jakie nastawienie.
znaczy, nie wiem, może takie, wiesz, taki no, lekki stresik czy coś, nie wiem, ogólnie zwierzęta mnie zawsze <laughs> lubią bardzo, więc nie wiem, czy...
Tymczasem Lunka. <laughs> Nie no, w sensie nie, że cię nie lubi, ale tak coś, coś jej się nie spodobało.
Ale no, powiem ci naprawdę, o, o, o dziwo, nie chwaląc się, dziewczyny jakoś zwierzątka mnie lubią bardzo.
A... Mhm. Ale wiesz co, bo właśnie Luka też jest taka, że ona yy, ona jest nieufna co do obcych, ale zazwyczaj nie reaguje aż taki, miałam aż takie damn,
<laughs>
co ona od ciebie czuje.
Nie sugeruj się.
<laughs> Spoko, spoko. Tak, Lunka jest dla mnie wyznacznikiem, wiesz. Jak ona kogoś nie lubi, to ja też go nie lubię.
Wszystko jasne.
<laughs>
<laughs>
Aha, przyjąłeś to tak, tak ten, tak lekko, tak? <laughs> Nieźle, nieźle.
Ja wiem, że to żarciczki.
No, a jednak ci nie zależy. <laughs>
Mhm, tak, tak.
Wiedziałam.
Totalnie.
Mm. Nigdy już nie spać ulicami, niosłem się lekko.
Co?
To za strata czasu. Ej.
Jeszcze raz.
Sobie pod nosem.
Co sobie śpiewasz?
Nostalgia.
Nostalgia to jest e, in, inna bajka.
<laughs> Piosenkę taką.
E.
Kojarzysz?
Mhm. Taką? No kojarzę na pewno przez radio.
<laughs> Tak w radiu słuchałeś?
Mm, niestety.
Niestety, nie podoba ci się ta piosenka?
No i nie, nie lubię ogólnie radiówek. Bardzo.
Nie.
<laughs> Mm.
Nie wiem, czy to takie radiowe. W życiu tego w radiu nie słyszałam. Hmm. Ha, ha, ha. To brzmi jak moja siostra w sumie trochę. Ona chyba też jest taka, że średnio lubi takie rzeczy. Ej, ale ty na przykład lubisz, kurde, tą y, Sylwię Grzeszczak, excuse me?
No tylko tą jedną nutę.
Tylko jedną nutę Sylwii Grzeszczak?
Tak samo jak na przykład ten, jak jest ta nuta, mm, jakiej się, jak ona się nazywa? Taka laska, która mnie zaskoczyła swoim dystansem do siebie.
Pewnie Sanah. <laughs>
Nie, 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 to jest taka starsza trochę.
Artystka.
Jak?
Taka starsza trochę artystka.
Nie słyszę cię, odeszedłeś od mikro.
Taka starsza troszkę artystka.
Justyna Steczkowska.
Nie, nie puszczałem ostatnio, aczkolwiek nie umiałem znaleźć oryginalnej wersji, ale te, te są bardzo podobne. Eee, to znam całe na pamięć. Eee, no, tu gdzieś nawet yy, ten ją wrzuciłem do ten, do mojej, a nie wrzuciłem do mojej super listy, ale za to będzie tutaj ta pani. Ta pani się nazywa... Mm, ta pani się nazywa, uwaga, uwaga, hymny Niemiec. Zrobimy sobie po tej stronie. Eee, no ej. A ta pani się nazywa, <clears throat> no jaki tam jest, e, ta, a to ci zdradzę, kurde. E, Ewa się nazywa. Ewa. Kojarzysz? Panią Ewę? Halo, halo? Aha, o Jezu, teraz mów, słyszysz mnie? Halo? Kurwa jebane gówno. Czemu tak to jest? No i chuj, się nie możemy pogadać. Już czekaj, już łączę. Po to są marzenia. Dlaczego tak jest? A już malutka, gaszę. Nie wiem, o co chuj to chodzi z tą konsoletą. Dobra, już.
A ty mnie słyszysz w ogóle? Co?
Teraz tak, no, no właśnie mówię, że jak podłączam konsoletę, to nie słyszę. Nie mam pojęcia czemu.
A,
Mimo że wszystko tutaj ustawiam, to ja to nie słyszę.
A co, chcesz już do łóżeczka iść?
Nie, jeszcze chwilkę. Marzenia, tylko tydzień i Myśleć nonsens.
Hmm. Mam tysiące własnych spraw, ale w oczach... O Boże, tak wysoko nie zaśpiewam.
Nie, chyba też nie.
Nagle wszędzie... <laughs> No nie będzie tu, biegnę w drugą stronę, nie wchodź tu, ratuj siebie sam.
Ale fajne, fajna nutka.
Wiem, co robię, spójrz.
Dobra, mam pomysł. O, kapibary mi zrobiło w końcu. Chujowe jak z dupy.
To mój własny ogień. To ja płonę, biegnij. To moje życie. Ogłosiłam w nim ewakuację. <laughs> I schodami w dół przyjaciół zbieg,
Wedding Tuxedo. Wedding Tuxedo. A, właśnie tutaj.
biegło szczur.
No. O, właśnie tu jest ważna sprawa.
Now I'm sure some of you are thinking, Meg, you showed us how to make a brush,
Komenda, żeby tepać rzeczy. Muszę ją zapamiętać. Albo zapisać wam.
because it's already masking that specific type of block.
Hmm.
Uwaga, kopiujemy i
Lubię za piosenki.
To
i wtedy już możemy...
and paste
Już.
O, jest.
it.
Ukośnik, ukośnik. Schematic save, a potem schematic load.
Ej, a ja ci w ogóle mówiłam, że Ewa Farna, jak miała osiemnaście lat, to po maturze yy, spowodowała wypadek samochodowy pod wpływem alkoholu.
Co? No.
I wtedy została uznana, że jest rozpieszczoną dziewuchą. <laughs>
Zdarza się niestety.
Co?
Zdarza się niestety.
No,
Ale
ale wiesz, to był dramat wtedy.
Please do not that, but we're gonna show you how to do it anyway.
może i to wyszło na plus, szczerze mówiąc. Bo ona wygląda na...
So to make a schematic,
Co?
Może i to wyszło na plus, szczerze mówiąc, bo ona wygląda na ogarniętą osobę.
you're just going to copy your object. Let's say I want to save this tree and use it in the future, or maybe put it in a different world.
No, wygląda mega. No ten.
I'm just going to copy it.
Jezu, ja ją bardzo lubię.
If I wanted to copy the biome along with it, I could also use the minus B flag that I mentioned earlier.
Co ona tam jeszcze śpiewała?
So you could use any of those flags I mentioned before.
Cicho jakby cały świat. Jezu, dobra, bo wyje.
It's also you're going to save from whatever position you're standing next to it when you copied it. It works exactly the same like anything you copy.
A być nie lubię.
But anyway, we're just gonna do schematic save, and then you're going to type the name of the file that you want to save it as.
<laughs> Dobra, w ogóle wyciszę mikrofon, jak śpiewam.
I'm just gonna call name like on with it, schematic, and I didn't include the next one.
Co?
The next load
Nie słyszę cię, wiesz, mikro masz.
Nie, już chyba, już wiem.
and paste it. I can't believe I that, but we're
Nie, ja fałszuję.
No to tego, ja też Strasznie.
gonna show you how to do it anyway. So to schematic, you're just
I
Mm, mm,
going to copy your object. Let's say I want to save this tree and use it in the
mm, mm,
nie, ja nie lubię przy ludziach śpiewać.
in a different world. I'm just going to copy it, simple enough.
mm, ale przy mnie możesz.
If good to save it,
Ja
<laughs>
world, save running in the back, anything you save, I'll save this tree.
Hi, hi, hi.
This is all. But what if I do?
Dlatego rapsy są lepsze, bo nie trzeba mieć talentu.
<laughs> No, to fakt.
No, niestety, niestety.
Schematic.
I to jest co?
Nie, tą komendę próbuję sobie za, za, zapamiętać. Schematic save.
Eee,
Jest ważna sprawa.
prawda, prawda. Bardzo ważne, bardzo. Hmm.
No. Ale w oczach strawa.
All you have
Ej, a w ogóle
No, no.
ostatnio mi się przypomniało, że były jakieś takie głupie sytuacje, jak ktoś mi się oświadczył.
No.
W sensie, nie wiem, takie, wiesz, takie mega randomowe.
Kiedy?
Ja nie wiem, czy ludzie robią takie rzeczy pod wpływem emocji.
No, chyba tak.
No.
No, znaczy, no, myślę, że każde oświadczenie są, znaczy nie, nie, nie każde, ale większość oświadczeń jest pod wpływem emocji.
I bardzo cicho cię słychać, wiesz?
Ej, przepraszam, właśnie już przechodzę na tamten mikrofon, przepraszam.
No, zapominasz po prostu.
Um, ten, właśnie będzie mi lepiej z tamtym, nawet wygodniej.
Mhm.
Um, ten, powiem ci, no bo ludzie, myślę, że większość, większość ludzi pod wpływem jednak to robi, aczkolwiek nie wszyscy. Niektórzy jak najbardziej <laughs> emocji.
Pod wpływem. <laughs>
Mm. Już przechodzę. Nie wiem, czy sobie teraz zrobić pana kapibarę, czy nie. Znaczy ogólnie fajnego jakiegoś skin, skina śmiesznego. Przydałby mi się w końcu jakiś skin. Ciekawy.
Kapibarowy.
Na przykład. <laughs> Blue Mage. O, albo koronę sobie zostawię.
Do serca podchodzi mi lód.
Korona może być. Young King. Uuu, fajnie. Mógłbym skopiować tą koronę. Chcesz też koronę?
<laughs> Koronę?
Mhm.
A nie wiem, w sensie ja chyba nie mogę mieć skina, jak ja nie mam premium, nie?
Nie, nie, przecież w kraju moda ukośnik skin i wybierasz sobie jakiego chcesz.
A, tak to działa.
Mhm. Ukośnik skin, spacja i dajesz linka, albo ukośnik skin i spacja i dajesz nazwę osoby, która ma danego skina.
A, no to może.
<laughs>
A,
No. Emo girl.
Tmur.
No właśnie sobie chyba dziewczynę zrobię. Ja zawsze w grach dziewczyną grałem.
<laughs>
<laughs> Chociaż nie, no dobra. Tym razem może nie. <laughs>
Czemu? Weź sobie.
Tak? No dobra.
To jest fajna.
To jest zajebiste, no.
Słodka.
Mm, ale
No, chcę mieć takie włosy. Mm.
ogólnie i tak bym jakoś się poprzerabiał, żeby było coś ciekawego.
O, koterek, możemy być lesbijkami.
Tak, okej.
<laughs>
<laughs> Okay. No ja bym jej dał twarz jakiegoś, kurczę. Albo nawet nie tego, tylko wiesz co, bo jak jest ona, jestem na streamie? Nie jestem, ale oczywiście nikogo nie ma.